Zdecydowanie ani przez chwilę nie będąc zagrożonymi. Polacy rozpoczęli spotkanie z dużym animuszem. W 11 minucie pięknym strzałem popisał się Sławomir Majak, a jeszcze lepszą interwencją bramkarz litewski Mariusz Poszkus. W 18 minucie świetną akcję przeprowadził nasz zespół lewą stroną, groźnie na bramkę litewską strzelał Tomasz Iwan. Bramkarz odbił piłkę przed siebie, a Cezary Kucharski dopełnił formalności w 18 minucie, zdobywając pierwszego gola dla naszej drużyny. W drugiej części rzeczywiście Polacy przez 20 minut zagrali bardzo dobry football. Szansę na strzelenie bramki miał Wojciech Kowalczyk, także Cezary Kucharski. W 55 minucie właśnie Wojciech Kowalczyk, dobijając po kolejnej niepewnej interwencji Mariusza Poszkusa piłkę, strzelił dla Polski drugą bramkę. Później było dużo zamieszania, dużo akcji, trochę atakowali Litwini, trochę atakowali Polacy, ale w sumie bramek już w Olsztynie nie było. Polacy w czwartym meczu z Litwą odnieśli zdecydowane zwycięstwo 2-0 i myślę, że to był bardzo pożyteczny sprawdzian dla tej drużyny.